Dzień dobry Państwu. Pragnę powitać Państwa w imieniu Komitetu Wyborczego Wyborców Łomżyńskiej Wspólnoty Samorządowej na dzisiejszym spotkaniu. Spotkaniu, które poświęcone będzie temu wszystkiemu, co dotyczy sześćsetlecia nadania praw miejskich dla naszego miasta i to, co jest związane z nie tylko tym, że zostały te prawa nadane, ale w jaki sposób możemy w najbliższym czasie poprzez tą uroczystość, czy też tą rocznicę wykorzystać to do rozwoju miasta i zaproponować społeczeństwu pewne metody i pewne propozycje, które przyczynią się do tego, aby społeczeństwo miasta i środowisko zostało jakby włączone do tego, aby w naszym mieście następował rozwój, który będzie dotyczył wszystkich mieszkańców Łomży. W naszym dzisiejszym spotkaniu wezmą udział kandydat na prezydenta Łomżyńskiej Wspólnoty Samorządowej, pan Piotr Grabani,
Witam serdecznie.
a także kandydaci na radnych miasta obecni tutaj, którzy włączą się do tej dyskusji i być może też te swoje propozycje odnośnie tego, o czym wspomniałem, przedstawią. Oddaję głos panu Piotrowi.
Pani Krystyna Bućkowska, pan Andrzej, pan Tadeusz. Po imieniu bardziej znani. I nasza dusza naszej kampanii, Ryszard Kosakowski. Proszę Państwa, chcielibyśmy dzisiaj poświęcić nasze spotkanie przygotowaniom do obchodów sześćsetlecia. To uroczystość, która no, jest oddalona o całe cztery lata, to piętnastego czerwca dwa tysiące osiemnastego. Ale chcielibyśmy dzisiaj przedstawić pewne propozycje w zakresie inwestycji infrastrukturalnych, w zakresie propozycji naukowych, sportowych, kulturalnych, które mogłyby się odbywać w cyklu imprez w ramach przygotowań do obchodów sześćsetlecia nadania Łomży praw miejskich. Jeżeli chodzi o przygotowanie inwestycji infrastrukturalnych, chciałbym poświęcić kilka słów sprawie budowy obwodnicy Łomży w ramach drogi sześćdziesiąt jeden, czyli tak zwanej Via Baltiki, oraz kilka słów na temat Łomżyńskiego Obszaru Funkcjonalnego. Jak Państwo wiecie, decyzją Brukseli, niestety Brukseli, a nie Urzędu Marszałkowskiego czy też rządu polskiego, decyzją Brukseli powstanie korytarz, który będzie łączył Polskę z krajami ościennymi Unii Europejskiej, czyli Litwą, Łotwą i Estonią. Taka decyzja zapadła w sierpniu tego roku. Jest to niestety, z przykrością należy stwierdzić, wynikiem konfliktu rosyjsko-ukraińskiego.
To dobry znak dla Łomży, bo decyzja ta powoduje, że obwodnica Łomży weszła do planów w ramach programowania dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia. Natomiast no oczywiście sytuacja trochę dziwna, że, że zewnętrzne uwarunkowania musiały zadecydować, oby ta droga została wpisana w programy najbliższych kilku lat. Chciałbym w kontekście tego powiedzieć, że samorząd, przyszły prezydent niewiele będą mieli do zrobienia, jeśli chodzi o możliwość oddziaływania na decyzje, które zostały podjęte. Natomiast zapewniam Państwa, że dołożę wszelkich starań z samorządem miasta Łomża, żeby ta droga została zbudowana może nawet trochę wcześniej niż jest to planowane. Zgodnie z sugestiami, jakie zostały nam zapodane, końcowy etap jest przewidziany na rok dwa tysiące dwudziesty. Chciałbym, żeby w ramach sześćsetlecia nadania Łomży praw miejskich ta droga została wybudowana do roku dwa tysiące osiemnastego. To jest możliwe, biorąc pod uwagę cykl inwestycji, przygotowanie, przeprowadzenie przetargu i samą realizację. Myślę, że w tym zakresie samorząd miasta Łomży, jego prezydent może oddziaływać nad przyspieszeniem realizacji tej inwestycji. Jeżeli chodzi natomiast o Łomżyński Obszar Funkcjonalny, to pragnę pan, Państwu powiedzieć, że ta propozycja była już zgłaszana pierwotnie kilkanaście lat temu, kiedy miałem przyjemność być w strukturach samorządu miasta Łomży jako członek zarządu czy też wiceprezydent. I dzisiaj ona została zapisana już konkretnie na papierze. Powstaje układ ościennych gmin poza miastem Łomża, gminy Piątnica i gminy Łomża oraz miasto i gmina Nowogród. Natomiast jest to na dzień dzisiejszy decyzja do wypełnienia, czyli decyzja, która będzie wymagała ze strony samorządu miasta i ościennych samorządów wytrwałej pracy nad przygotowaniem kompleksu projektów, które będą mogły tą propozycję wypełnić. Środki z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Podlaskiego oraz środki z Programu Rozwoju Polski Wschodniej to łącznie kilka miliardów euro. Razy cztery to jest w granicach ośmiu do dziesięciu miliardów złotych polskich. To są potężne pieniądze, z których będzie mógł również korzystać samorząd miasta Łomży na realizację inwestycji zarówno infrastrukturalnych, jak i przede wszystkim prorozwojowych, związanych z rozwojem łomżyńskiej przedsiębiorczości. Chcę w tym momencie Państwu powiedzieć, że niestety z pewnym bólem odbieram decyzje związane z realizacją czy z rozpoczęciem funkcjonowania tego łomżyńskiego obszaru funkcjonalnego, ponieważ zgodnie z decyzjami Urzędu Marszałkowskiego na miasto Białystok już w ramach tak zwanej listy indykatywnej zostały zapisane inwestycje na kwotę trochę ponad osiemdziesiąt milionów euro, natomiast łomżyński obszar funkcjonalny jest na poziomie zero na dzień dzisiejszy. Czyli przed nami intensywna praca, która spowoduje wypełnienie różnymi propozycjami tej inicjatywy. Zatem musimy stworzyć wokół ratusza bardzo silną ekipę, która zarówno będzie przygotowywała projekty, jak i będzie te projekty promowała we władzach regionalnych, bo decyzje będą oczywiście zapadały w Białymstoku, w Urzędzie Marszałkowskim, będą podejmowane przez nowy zarząd, który i nową, nowy sejmik, które zostaną wybrane w wyborach szesnastego listopada razem z wyborami powiatowymi, gminnymi, miejskimi. Jeżeli chodzi o szereg imprez naukowo-kulturalno-sportowych, to pragnę Państwu zwrócić uwagę, że w najbliższych kilku latach czeka nas kilka bardzo ciekawych wydarzeń. W roku dwa tysiące piętnastym dwudziestopięciolecie samorządności po okresie transformacji. Pierwsza Rada Miejska została wybrana dwudziestego siódmego maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku, czyli jest to maj dwa tysiące piętnastego. W dwa tysiące piętnastym roku będziemy obchodzić dziewięćdziesięciolecie diecezji łomżyńskiej. To ważna uroczystość, to ważne wydarzenie dla regionu łomżyńskiego i dla samego miasta Łomża. Oraz w dwa tysiące szesnastym roku będziemy obchodzić dwudziestopięciolecie pobytu papieża Jana Pawła drugiego w Łomży. To czwartego czerwca roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. Myślę, że będzie czas na to, żeby w sposób godny i uroczysty przygotować szereg imprez, seminariów, sympozjów, imprez popularno-naukowych związanych z tymi uroczystościami. Jeżeli chodzi o programy kulturalno-sportowe, to chciałbym się skupić przede wszystkim Na inicjatywie, która, którą moglibyśmy wyzwolić w mieszkańcach miasta Łomży. Myślę tutaj o działaniach, które będą mogły podjąć łomżyńskie szkoły, przedszkola, instytucje, organizacje samorządowe miasta. Chodzi o to, żeby wyzwolić, wyzwolić pewną energię w ludziach w ramach budowy społeczeństwa obywatelskiego, żeby zaktywizować organizacje pozarządowe. To ważny moment dla Łomży. Jest to szansa na wypromowanie miasta na zewnątrz. Jest szansa, aby przy okazji tej rocznicy zgromadzić zarówno ludzi oddanych tej inicjatywie, jak i zgromadzić środki finansowe zarówno z inicjatyw lokalnych, regionalnych, rządowych, jak i przede wszystkim ze środków unijnych. Myślę, że żadna instytucja nie jest w stanie nam odmówić pomocy, jeżeli powiemy, że jest to w ramach przygotowań do organizacji sześćsetlecia miasta Łomży. To wszystko. Dziękuję. Myślę, że koledzy jeszcze będą mogli dopowiedzieć kilka swoich przemyśleń.
Ja sądzę, że ten czas tuż przed wyborami samorządowymi nie tylko jest czasem, powiedzmy, zdobywania atutów, aby nasi wyborcy na nas głosowali, to rzecz, rzecz oczywista, ale sądzę, że obojętnie jako rolę będziemy pełnili po wyborach samorządowych, chcemy swoim doświadczeniem, swoim zaangażowaniem doprowadzić do uświetnienia tej rocznicy sześćsetlecia miasta i sądzę, że to jest, sądzę, że to są potrzebne takie dwa podejścia. Jedno ku przyszłości, a drugie ku przeszłości. Jeżeli chodzi o to drugie podejście ku przeszłości, to istotne jest, żeby, żebyśmy wspólnie sięgnęli do korzeni, a sięgnięcie do korzeni to znaczy ukazanie na nowo wartości tych miejsc, zdarzeń i ludzi, którzy byli w przeszłości, którzy tworzyli to, co dzisiaj nazywamy miastem Łomża. Sądzę, że tutaj warto sięgnąć przede wszystkim do korzeni naszych początków, a nasze początki to wzgórze Świętego Wawrzyńca, to odkopane kamienie dawnej świątyni pierwszej, jednej z pierwszych na Mazowszu. Warto, żeby to miejsce jeszcze bardziej uwypuklić i żeby to miejsce też tworzyło taki atrybut tożsamości miasta. Sądzę, że warto również powrócić do koncepcji, która przejawiała się już wcześniej, odtworzenia Grodziska Łomży. Co do miejsca, to sądzę, że to jest potrzebna konsultacja z historykami, czy to byłoby w Łomży, czy na Starym Siedlisku Łomży. I też uświadomienie i ukazanie znakomitych postaci tego miasta, aby oni żyli w naszej świadomości, czy poprzez nadanie nazw ulic, czy inne zdarzenia z nimi związane, mam na myśli te konferencje, spotkania.
I sądzę, że taką postacią bardzo istotną, która, dzięki której zawdzięczamy taki, a nie inny charakter tego miasta, to znaczy takim miejscem, które wyróżnia Łomżę spośród wielu innych miast, jest miejsce związane z katedrą łomżyńską. Katedra łomżyńska, jak wiemy, ostała się dzięki szczególnym umiejętnościom dyplomatycznym i zaangażowanej postawie biskupa Łukomskiego. Tutaj w gronie pewnych osób od dwóch lat już próbujemy w obecnym jeszcze samorządzie uzyskać zgodę, żeby taką nazwę jedna z ulic otrzymała. Na razie spotykamy się z, ze ścianą i, i oporem. Mam nadzieję, że nowa Rada Miasta to podejmie. I takich postaci jak biskup Łukomski jest wiele w naszej historii i warto te postacie odświeżyć. Sądzę, że również istotnym jest to, żeby do tego sześćsetlecia przygotować też odpowiednie zasoby informacji, które spowodują, że zgromadzimy tutaj w naszym mieście osoby, które są związane w taki czy inny sposób, rodzinnie czy też emocjonalnie, którzy w Polsce i świecie pełnią ciekawe funkcje, są naukowcami, pracują na różnych uczelniach, po to, żeby stworzyć solidny klimat pod budowę akademickości w Łomży na bazie Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości. Ja nie wierzę osobiście, że w ciągu dwóch czy trzech lat uda się stworzyć Akademię Łomżyńską. Jest potrzebny dłuższy czas i żeby to, ta konstrukcja miała solidne podstawy, potrzebni są też ludzie, którzy potrafią, tak, że, że tak to określę, wnieść swoim doświadczeniem, swoją wiedzą znacznie więcej niż tylko przeciętność. I, i tutaj ta koncepcja budowy Akademii Łomżyńskiej jest możliwa, ale wymaga moim zdaniem dłuższej perspektywy czasu, a przygotowanie do sześćsetlecia jest tym świetnym momentem, żeby tutaj ten potencjał intelektualny, który jest w świecie, a wywodzi się z Łomży, na miejscu zgromadzić. I również istotnym elementem przygotowania do sześćsetlecia jest to, żebyśmy nie zapomnieli o naszych protoplastach, chociażby o księciu Januszu czy księżnej Annie. Tutaj na dobrą sprawę, oprócz nazw ulic, które są bądź mniej czy bardziej kojarzone z tymi postaciami, warto, żeby te postaci uwypuklić, czy, czy tak jak to była kiedyś koncepcja, żeby one w, w różnych płaskorzeźbach czy rzeźbach gdzieś znalazły się w okolicach ratusza na rynku, czy ewentualnie w innych miastach, w innych częściach tego miasta, ale żeby one po prostu widniały. Nie tylko jelonek, który jest naszym po prostu symbolem zapisanym w naszym herbie, ale właśnie te postacie historyczne, które miały swój wpływ na rozwój tego miasta. I sądzę, że tutaj będziemy się mocno wsłuchiwali w głos naszych mieszkańców, w głos łomżyniaków rozsianych po całej Polsce i po całym świecie, ażeby te obchody sześćsetlecia były jak najbardziej wielkie, jak najbardziej godne tego miasta.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa serdecznie. Chciałbym pozdrowić kolegów, przyjaciół i wszyscy, którzy wojażowali ze mną przez dwadzieścia czy trzydzieści lat po Łomży i okolicy i po świecie. I kolega Tadeusz wyprzedził mnie troszeczkę pewnymi elementami, ale niejako nawiązał do tego, co ja chciałem powiedzieć.
Nie będę mówił o Via Baltice i tak dalej, historii, bo to już bardzo dużo powiedziane, oglądałem to wszystko. Chciałbym odnieść się do tych tematów, które mówił kolega, ale te, do tego działu gospodarki narodowej, jakim jest turystyka. Jest to dział gospodarki narodowej, który przez kilka ładnych lat, od dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy żeśmy powołali Łomżyńską Lokalną Organizację Turystyczną, zaczęliśmy promować Łomżę na terenie Polski, na terenie zagranicy, poprzez Polską Organizację Turystyczną. I myślę, że okres sześćsetlecia jest to okres oczywiście zaznaczony od nadania w tysiąc czterysta osiemnastym roku praw miejskich przez księcia Janusza pierwszego Mazowieckiego. Ale powinniśmy również zaznaczyć w sympozjach i pewnych nie, niekoniecznie naukowych, ale o wspomnieniach, yy, powiedzieć społeczeństwu o tysiąc dziewiątym roku, że korzenie, co mówił mój przedmówca, są dużo, dużo, dużo starsze, że Łomża i ziemia łomżyńska jest naprawdę godna poznania w Polsce i w Europie. Miałem okazję spotykać się z ludźmi już z całej z, z Polski, z Gniezna, ze Szczecina. I muszę powiedzieć, proszę Państwa, że tu będzie możliwość również pozyskania ludzi bogatych do inwestowania w nasze tereny. Mam taką, taką małą niespodziankę, ale nie zdradzę jej, myślę, że wybranemu prezydentowi, prowadząc grupę ze Szczecina, był w tej grupie człowiek wysokiej klasy biznesmen, który prowadzi kilka fabryk artykułami spożywczymi. Bardzo mu się podobała Łomża, jako małe miasto, ale bardzo mu się podobała i mówił do mnie osobiście, że chciałby się zainteresować, czy są jakieś strefy. Ja mówię, proszę pana, panie Tadziu, miał na imię, niech pan poczeka po wyborach. Myślę, że miejsce się znajdzie i możemy też zapromo- zapromować po prostu te, te tematy. Ja powiem tylko na końcu, że cudze znać warto, swoje obowiązek, jak powiedział piewca przyrody i fauny Zygmunt Gloger. I zapraszam Państwa do wyborów. Myślę, że te tematy powinny też się znaleźć na, na sprawach Rady Miasta nowo wybranej, że warto o tym pamiętać. Dziękuję uprzejmie.
Wiemy, że też w tym okresie przedwyborczym macie Państwo bardzo dużo możliwości też przysłuchiwania się innym dyskusjom, debatom. Macie Państwo bardzo dużo informacji dotyczących zbliżających się wyborów. Chciałbym na zakończenie Zaapelować do Państwa, aby w nadchodzących wyborach, abyście Państwo wzięli aktywny udział w tych wyborach, byście zagłosowali zgodnie z własnym sumieniem. My z naszej strony zachęcamy Państwa, abyście głosowali na kandydatów listy numer piętnaście. Od kilku dni, drodzy Państwo, rozdajemy nasi kandydaci na radnych, kandydat na prezydenta miasta Łomży, ale również i kandydaci do sejmiku i do innych rad, rozdają mieszkańcom Łomży takie prezenciki, bym powiedział, które znajdują się w tych torebkach i w środku oprócz materiałów informacyjnych dotyczących programu naszych kandydatów i naszych kandydatów na prezydent, naszego kandydata na prezydenta miasta, pana Piotra Grabaniego, znajdują się również jabłuszka. Te jabłuszka, które chcemy Państwu podarować jako pewien symbol tego, że mamy też pomysł na rozwój jakby też gospodarki w szerszym znaczeniu, nie tylko w samym mieście. Chcemy Państwa jeszcze raz zachęcić do aktywnego udziału i pamiętajcie, głosujcie na listę numer piętnaście na naszych kandydatów. Dziękujemy serdecznie, życzymy sukcesu i do zobaczenia.
Jeśli można, jeśli można dodać, to jest ważna informacja. Jabłuszka, o których mówi nasz kolega, zostały zakupione u łomżyńskich sadowników i łomżyńskich hurtowników. Jest to gest naszego ugrupowania, żeby pokazać, że nie chińszczyzna, nie zagranica, tylko rodzime polskie produkty. Tak samo w związku ze świętem jedenastego listopada zakupiliśmy u lokalnych przedsiębiorców kilkadziesiąt flag, które zostały rozdane mieszkańcom miasta jako symbol. Dzisiaj jako symbol, ale propozycja, żeby tą drogą rozwijać przede wszystkim łomżyńską przedsiębiorczość, żeby w pierwszej kolejności promować tych, którzy tutaj pracują, którzy tutaj zatrudniają osoby bezrobotne, którzy tutaj płacą podatki i do kasy miasta, czy też do Urzędu Skarbowego. Taki jest nasz cel i taka jest nasza droga i tą drogą chcemy iść przez najbliższe kilka lat.